To jest Superman, czy to jest auto? Tu moje oddziały tutaj doborowe podstawiam. A ty nawet jeszcze się auta nie pozbyłeś.
No i tak auto jest.
Dobra. Teraz mógł się nastawić z powrotem. O kurde! Jado, jado!
No i zależy ci na tym bardzo, nie?
Tiam, to jednak ma te swoje działko, wiesz? Znaczy ja go od tyłu zajdę piechotą, tylko tak osłoń trochę tę piechotę. Tak.
Hmm.
Mniej więcej, nie?
Tylko ten odłamkowy tak jakby nie chce działać jak odłamkowy.
Tak trochę, wow, bo tu idzie cała szarża, zobacz. O, tu już auto jest wolne, nie? Jeszcze kierowca został w środku. Patrz, taki wredny cham. Z jego stamtąd granatem przeciwpiechotnym w ten T G C. Dobra, jakbyś mógł, to wiesz, tu idzie na ciebie super szturm, nie?
Wy T G czysto, o jak fajnie.
Nie chcę cię martwić. I ten budynek.
Multi-kill.
O kurde, jadą do mnie, jadą do mnie tym autkiem! Zobacz, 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 zobacz.
No to weź ich, weź ich wycofaj w ogóle już.
Cofamy się, panowie. E, aha, on tutaj stoi, okej. Nie masz granatów, po co granat? Ej, nie rozwal autka, przecież tu jest amunicja. Przecież tak nie jest potrzebna mi.
Ale topkałem, tylko je przedziurawiłem trochę.
Dobra, to są granaty przeciwpiechotne. E, ty masz przeciwpiechotny? Masz. O kurde, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Gleba. Szlak.
O gleba, co chcesz?
Mógłbyś ich tu pozabijać, co? Bo oni mają przewagę liczebną nawet nade mną.
No to mówię, wycofaj ich.
Czy ja wycofałem ich stąd, z całego budynku?
Podbieg.
To miałem ich całą po prostu masę. Ty oddziale, czemu się nie wycofałeś? Dobra. Bo o ile dobrze rozumiem, to muszę mieć dwa, cztery, sześć, osiem ludzi. dwa, cztery, sześć, osiem. No, mam ośmiu. Ten jeden mi jest zbędny akurat. I mam nawet paru zbędnych. Mógłbyś w końcu je przewalić.
Które? No ale tam jest za dużo ludzi. Może jest trochę mniej.
Dobra, ja tam do środka granat wrzucam. Powiedzmy, że tyle. Czemu on ma koślawe ręce?
Co?
O fuck, rzucaj granat! Fail.
Kurwa! No, przewróć się już. Już! Gin! Nie, nie lubię cię.
Czemu to jest mój oddział K M-istów? Ej, panowie, kazałem się wycofać, tak? Won, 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 won. Za stu psychiczni ludzie, dobra. Pozbyłem się nadmiaru aut.
Ty masz przeciwpiechotny, ty masz szyszkę, okej. Mhm. Ja, nie rusz tego, nie rusz go, nie rusz go, nie przewalaj nawet, ej. Tylko tym się już zajmij, nie? Ja tam do środka granat wrzucę z czołgu twojego. Tak mam tak dużo ludzi, że wiesz, styka, nie? A za twoim czołgiem będę bezpieczny. Co to było?
E, rykoszet.
Widocznie. Szczęście tam podeszłem Wiktorem Smirnowem, głównym bohaterem, którego da się jeszcze odrespić.
Chyba go zabili śmiertelnie.
Nie, zobacz, tu ma cały czas wokół siebie taki czerwony kwadracik, trójkącik znaczy. No nie mogę w niego strzelać ile chcę, on jest nieśmiertelny. Chyba że mi się skończą, no, ludzie albo... Dobra, możesz się przewalić, skoro nie ma nikogo w pobliżu.
E, są.
Tak, jeden koleś bez granatów przeciwpancernych. O, super.
A jak zginę, to zobaczysz.
Prędzej ci odtąd zajdą.
Wiem, i to mnie martwi, ale ty gin. Jakby poniekąd mój plan wykonany.
Dobra, poniekąd jakbyś go przewalił, to ja tu piechotą już podchodzę. Przewal go, ja już tu idę piechotą. Zresztą piechota się, o piechotę się nie martw. Ostrzelać! Seriami z pepeszy ich. Jeps, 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 jeps. Wywal go już na... No co ty robisz?
Nie wiem, wiem, że on zabił prawie swojego rykoszetami.
Ostrzeleć ich. Nie, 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 nie chować się. Za daleko widocznie, okej. Mógłbym iść za to, co prawda, ale... Musisz to autko w końcu, no okej, wywaliło się, okej. Dobra. We are here. Okej, mogę cię odrespić tym kolesiem? Mój trupku? Nie. Zaraz się mi się odrespię, dobra. W końcu wrzucę...
I love you, man. You know what.
W końcu wrzucę tego granata do środka. Nie mam bata, że ty je przewalisz. Muszę wrzucić granat. Tak, zabiję go! Czyli jednak tego buga jeszcze nie usunęli. Tylko tamto autko jest bugoodporne. Jako jedyny chyba.
A wiesz, ale to chyba nie jest bóg, tylko to jest zamysł twórców. Przejadę cię i co ty na to?
Mm, jak ci granatem rzucę, to nie becz. Bo on ma granatę akurat, wiesz? No właśnie, wyciągnął go.
Nie, gdzie wyciągnął? On już nie żyje.
Dobra, a mógłbyś mi od oddać autka? Zanim oni zaczną uciekać, bo nawet nie mam jednego autka nastawionego. Nastaw autka, zanim ich powybijasz. Bo oni, bo potem jest jakiś skrypt, że jak oni uciekają, to znaczy, że mu ja już muszę zrobić taką blokadę drogową potem. I to już jest tak oskryptowane, że na pamięć znamy te skrypty.
No więc cóż. Tak, Eryk, to było genialne. Twoje zagranie było tak genialne, że po prostu twój geniusz mnie tak onieśmiela, że za nie mówiłem. Tam przewaliłeś.
Ale patrz na tą precyzję, na to podniebienie.
Odłamkowym. Strzelaj!
O, patrz, stoi, stoi, sto, stoi, stoi. No. A jak nie stoi, stoi, nie?
Poniekąd. No, poniekąd stoi.
<laughs> A tak jak tu jedną stronę, ale dobrze stoi.
Hmm. Czekaj, brakuje mi jednego człowieka, gdzie on się schował? A, tam zostałeś. Dobra, yy, następnych dwóch. Ładujemy się do środka. I nastaw mi jeszcze tylko najważniejszy. Hmm. Skasowaliśmy trochę koła, ale nie szkodzi. No akurat...
O.
Akurat tutaj, tutaj to nie robi tego w autach koło. Dopiero w autach jak koło...
Jak tutaj nic się nie stało z tymi kołami?
Koło jest na czerwono. Przynajmniej błotnik. Nie przejedźmy ich ludzi.
Nie mogę przecież przeżyć. Pamiętam, sprawdzaliśmy.
No, no tak. Oni ubezpieczają twoje tyły. <laughs> Dobra, stój, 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 stój! Idź, szalony.
W razie czego sobie naprawisz ten czołg.
Dobra. Moi C K M-iści ładować się do wozu pancernego. I tworzę tutaj jedną super armię wozów. Jeszcze jakbyś skasował działo, to już mogę przejeżdżać dalej, nie? Tylko poczekaj chwilę, jeszcze go nie kasuj. Nie kasuj, póki ci nie powiem. Mm. Pierwsze muszę wziąć jeszcze porozdzielać amunicję ciężarówki i władować ich do o, pojazdu i wtedy możesz już rozwalić działo. Już można wycelować je w te działo, nie? Ale nie strzelaj.
Ale tutaj jeszcze drugie działo, więc wolę ja.
No oba zniszcz. Tak będzie moim zdaniem najlepiej. Jebudubu. Dobra, jeszcze te. I mogę jechać moim liczącym cztery autka oddziałem plus czterech ludzi. Czterech kamistów. To jest trzy M G i jednego D P dwadzieścia siedem, tak? D P dwadzieścia siedem? Mm, tu gdzieś leżał. D P dwadzieścia siedem, a wiedziałem. Z D S-em mi się myli, ale D S to snajperka. Dobra, to jest taki jebududubudu tutaj. Ja już jadę. O! Centralnie. Takie strzały lubię.
Idealnie.
Dobra, oni już spieprzają, więc możesz jechać. Widzicie?
Przeładuję sobie na przeciwpancerne.
Script activation. Oni wracają się do bazy, żeby się cofnąć. Genialne. Patrz, jak oni się zarąbiście cofają.
Eee, jeszcze poćwiczmy jogging i podnośmy sztangę.
Tak, czemu nie? To jest tylko wojna, co tu się nam stanie?
Dobranoc.
Schowajmy się do budynku, tu jesteśmy nieśmiertelni.
Jesteśmy Niemcami, nam się nic nie dzieje.
Ja.
It seems we kicked their asses out of here.
E, tak, teraz jest opcja, że nie mamy przepuścić ani jednej ciężarówki. Znaczy, można przepuścić pierwszą z piechotą.
Giń! No, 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 no.
Bo pierwszy raz przepuściłem z piechotą i tak za bardzo gra sobie nic z tego nie zrobiła i graliśmy dalej.
O, wieżyczkę zniszczyłem tą P Z-owi, chcesz?
No, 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 jak tylko wieżyczki nie ma, to z chęcią, ej. Tylko tam obczyść jeszcze, to ja już tam wyślę moich C K M-istów, nie? Mój oddział czterech C K M-istów z chęcią zajmie ten czołg, bo wolę jednak mieć czołg, nie? Dobra. Ja już tutaj ustawiłem linię.
Ej, ale armia na mnie idzie, widzisz tylko? Patrz, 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 patrz.
Tak, pies będzie trochę jadał, przepraszam, przepraszam za to, przykro mi.
To nie, o. Do, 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 do.
Du, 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 jeps.
Niech ucieka, ale
No, bum! Patrzcie, jakie będzie bum, bum, o, dobrze. Ładnie, teraz on silnik mu rozpłonie. Koleś wyskoczy.
Ej, bo mnie dzieci niemieccy zaatakowali.
Koleś wyskoczy, ale nie zginie. Czy ty wszystkich wyjąłeś stamtąd? Czemu goni się taka armia? Kolo.
No bo oni gonią.
A, wybuchło.
A nie mogę wycelować.
A, nie ma uciekania, to jest Niemcy. Ani kroku w tył, tak jak Ruscy. No właśnie, ani kroku w tył.
Ej, nie ratuj.
E, Okej, mogę zająć sobie Panzer dwójkę, tylko musisz rozwalić jeszcze te działa, które mogą mi odłamkami, nie? Pierduknąć.
Tylko najpierw armię.
Boże, nie potrafisz ich zabić z K M A.
No potrafię, ale oni mi bronią.
Oni cię cofnęli o trzy kilometry w tył. W dziesięć minut. Nawet Hitlerowi tak dobrze nie szło.
No bo to nie jest armia Hitlera. Są po pomioty szatańskie.
Rozwal już tę ciężarówkę, zabrałem to, co chciałem. Wysadzisz wszystkich wokół.
Taki mam zamiar.
Jebudubudubu. Dobra. Możesz jechać, on już nie ma granata przeciwpancernego.
Wiem.
Możesz jechać, możesz jechać. Wciśnij, rozwal ciężarówkę i będzie gites. Czy on nie ma, ale nie, ten też nie ma. To już jest dwóch. A trzeci? Trzeciego w ogóle...
Ale i to mnie, i to mnie nie złapią, patrz.
Trzeciego w ogóle nie widzę.
Nie.
A dobra, oni już nie mają granatów, możesz jechać. I szybciej rozwalić te działa tym. Znaczy, ale wiesz, postaraj się rozwalić działa. Nie rozwalić czołgu, okej? Tak.
Mhm. Że będzie jak mi się paliwo skończy.
E,
To by było śmieszne, bo... Ej, w ogóle wiesz, ciężarówka. Ej, w ostatniej chwili ją złapałeś.
widzę, moje... Moje pojazdy są tak mądre, że nie potrafię. Dobra, już ona nie pojedzie daleko.
Dobra, oni już też daleko nie zajadą. Powiedzmy.
Powiedzmy, że jest idealnie.
Tak. O, ja już tu nawet jedną ciężarówkę ustawiłem, wiesz. W jakiej pozycji, że jak tu podjedzie coś to... Tak ludzie mogą sobie przejść, ważne, że ciężarówka nie przejechała, haha. You, you self, nie. You don't self past. Podjedź trochę bliżej, nie chcę, żebyś trafił czołga przez przypadek, wiesz?
You don't shoot us.
Bliżej. Jeszcze. Gdzieś tak dotąd. Stąd raczej nie spudłujesz. Chociaż znając ciebie.
E, paliwo mi się skończy, nie dojadę tam, gdzie chcę.
A masz beczkę w czołgu? To mamy całą cysternę tutaj. Dobra. No gąsienicę! Aj, to by coś do rąk dać. Dobra, rozwal jeszcze to działo i jest gites.
No bo z odłamkowego strzelałem.
Dobra, poszło. E, gdzie tu cofasz się? Nie ma ucieczki. Ani kroku w tył. No, nawet nie wstawaj. Dobra, ja tam idę do niego, naprawię go. Kurczę, weź tu postaw go na chwilę swojego K W i osłaniaj mnie ich. Bo muszę go naprawić jeszcze, gąsienicę. Mogłeś mi ich przez chwilę posłaniać, please? Okej. I tak ciężarówki nie przyjadą, nie? Walnij w tę szopę odłamkowym.
Hmm, bo jeszcze mi się wieża obraca, tak jakby.
Możesz mnie walnąć w szopę? Ej.
E, szopa.
Najważniejsze jest gąsienicę naprawić. Aha, nie ma skrzynki. Weź wyrzuć skrzynkę z czołgu.
A.
Już tam idę do ciebie, dowódco.
Wyleciała gdzieś.
Widzę ją. Okej. Łapię zestaw łapska. And? Tak!
Ja nie mam tak.
Udało mi się wszystkich wybić. To jest akcja, podpalając ich, okej.
That showed them. Take your positions. We're going to hit the convoy.
Fuck.
E, biegnij.
Biegnij pan! No, sprintuj!
Ej, a tutaj nie ma, ej, nie masz gdzieś e, beczki?
Nie mam. A co? Skończyło ci się paliwo?
czterdzieści jeden litrów.
Dobra. Osłonimy jeszcze przez chwilę. Pilnuj, żeby tu żadna nie wjechała... Nie wjechał żadne auto. Czy ciężarówki zostaw mi? Tam z nimi nie ma problemu, nie? Bo jak się... E, e, koleś, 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 koleś. No żeż dobij go.